Cześć wszystkim, e, z tej strony Konrad z Drop U I kropka com. E, W tym filmie chciałbym Wam pokazać e, fajną funkcjonalność, którą dodaliśmy do naszego buildera No Code, czyli nową funkcjonalność pod tytułem A I Chat, który tak naprawdę pozwala Wam komunikować się z naszym narzędziem do marketingu on-site za pomocą języka naturalnego, dosłownie tak jak się dzieje w przypadku czata G P T. Oczywiście Oczywiście wszystkie elementy edytora no-code dalej pozostają, tak? I to trochę polega na tym, że A I ma wam wygenerować coś fajnego, musicie się fajnie z nim skomunikować za pomocą tekstu, a potem po prostu możecie sobie dopracować swój projekt już za pomocą właśnie no-code'u. Dzięki temu połączenie A I i no-code'u daje naprawdę fajny efekt i ogromnego boosta w projektowaniu waszych kampanii marketingu on-site, więc może przejdziemy do stworzenia jakiegoś pop-upu. Ja oczywiście tutaj, jak możecie zauważyć, mam pusty szablon. Oczywiście działa to też w pop-upach, w elementach osadzonych czy paskach, ale w tym filmie chciałbym się skupić na pop-upach i możemy sobie stworzyć jakiś pop-up od zera, dopasować do swojej strony albo przeglądać po prostu szablony. Ja na ten moment korzystam z jakiegoś gotowego prompta, który po prostu tutaj Wam proponujemy i sobie wyświetlimy, wyświetlimy, stworzymy na przykład scenariusz zatrzymania odchodzącego użytkownika, klienta ze sklepu, więc tworzy nam takiego prompta. Ja oczywiście go aplikuję i czekamy teraz tak naprawdę na pierwszy efekt. Chwilę to może potrwać i zaraz przejdziemy do kontynuacji. Ok, jak widzicie, już stworzyło nam jakiś pop-up i teraz zacznijmy w edytowanie, tak? Przede wszystkim chciałbym, żeby przycisk odbierz mój rabat zmienił się w podwójny przycisk, gdzie będę mógł skopiować rabat, czyli będę miał wartość plus kod rabatowy z przyciskiem, więc piszę zamień przycisk odbierz mój rabat na przycisk z opcją skopiowania kodu rabatowego. No i ok, Enter. No i tak naprawdę czekamy. Chwila, moment i powinno podmienić.
Oczywiście tu zaznaczę w trakcie czekania, że czat jest w, w wersji beta. My go ciągle dopracowujemy i staramy się, żeby po prostu osiągalny efekt był jak najlepszy. No i też najpewniej trochę poprawimy czasy odpowiedzi edycji. No jak widzicie, super, zmieniło nam przycisk i mamy teraz faktycznie kopiowanie kodu i zauważcie, że to co mówiłem, że taki przycisk, który się wygeneruje, możemy sobie po prostu go wyedytować no code, tak samo wszystko tutaj. No ale teraz twierdzę, że ten Chińczyk, który jest z lewej strony, no nie pasuje mi, więc bym chciał, żeby podmienić, podmieniony został ten obrazek i piszę podmień obrazek. Musi on bardziej prowokować do zakupów. Dobra. I zróbmy coś takiego. Czekamy chwilę. I zaraz ten obrazek powinien nam się podmienić na jakiś bardziej dynamiczny, prowokujący. No i mamy jakiś inny obrazek, może być ciut bardziej prowokujący, można by było się postarać o jeszcze bardziej prowokujący, no bo tu mamy jakieś torby, bagaże, ale bym chciał, żeby jeszcze został dodany licznik czasu, czyli dla efektu FOMO. Dodaj licznik czasu, który stworzy efekt FOMO, czyli efekt pilności, że ten kod rabatowy będzie ograniczony na przykład do dwunastego lutego. Niech licznik odlicza do, odlicza do dwunastego lutego. No i dobra. No i czekamy. No i zaraz nam powinno dodać licznik, który tak naprawdę tworzy nam efekt FOMO, czyli ten efekt pilności. Jeszcze chwilkę.
No i proszę bardzo, dodało nam jeden, jeden dzień, piętnaście godzin, pięć sekund. E, I oczywiście byśmy mogli sobie go dostylować na e, szerokość, tak, na, na sto procent i tak dalej. W tym wideo się tym nie zajmujemy, ale właśnie o to chodzi, żeby skrócić czas onboardingu naszych klientów w projektowaniu e, i żebyście mogli tworzyć po prostu jak najbardziej ładne mm, i skuteczne przede wszystkim pod względem konwersji e, elementy marketingu on-site, więc tak naprawdę zapraszam do testów. E, Dzień po dniu na pewno ten czat będzie ciągle aktualizowany przez nas, będziemy dodawać jakby większą jego skuteczność. Na dzisiaj to tyle. Mm, Zapraszam do korzystania. Jakby ktoś miał pytania, zapraszam na e-maila support kropka dropui kropka com. Ewentualnie przez panel klienta też można do nas napisać i możemy śmiało porozmawiać. Cześć, pozdrawiam.